Dziś opowiem Wam o horrorze tak mocnym, że przez długie lata był zakazany w Wielkiej Brytanii. O jednym z najważniejszych filmów w historii filmowego horroru. O produkcji, która stworzyła nowy nurt w kinie grozy. O filmie, który stworzyli twórcy Piątku trzynastego oraz Koszmaru z ulicy Wiązów. Zapraszam do recenzji Ostatniego domu po lewej.
Just what did happen in the last house on the left?
Mary Collingwood to nastolatka, która z koleżanką Phyllis w przeddzień siedemnastych urodzin wybiera się do miasta na koncert rockowy. Dziewczęta po drodze chcą kupić marihuanę. Zagadują więc do stojącego na ulicy chłopaka. Ten prowadzi ich do mieszkania, w którym przebywają groźni przestępcy. Tak zaczyna się długa kaźń nastolatek. Reżyserem Ostatniego domu po lewej jest Wes Craven, przyszły twórca Koszmaru z ulicy Wiązów oraz serii Krzyk. Młody Wes Craven był pod wielkim wrażeniem szwedzkiego dramatu z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Jungfrukällan, a po polsku po prostu Źródło, w reżyserii Ingmara Bergmana.
Min bror säger att Stoltsjungfrun har så vita händer.
Poznajemy tam Karin, córkę właściciela ziemskiego Torego, która wybiera się do kościoła niebezpieczną drogą przez las wraz ze swą służką Ingeri. Karin napotyka na swej drodze pasterzy, którzy gwałcą i mordują dziewczynę. Następnie zbrodniarze przypadkowo trafiają do domu zamordowanej dziewczyny i próbują sprzedać jej suknię Toremu. Ten, rozpoznając odzienie córki, odkrywa zbrodnię, jaką popełnili pasterze i postanawia pomścić dziewczynkę. Wes Craven szybko zdał sobie sprawę, że scenariusz Źródła może być łatwo zaadoptowany na kino grozy. Wraz z producentem, którym został Sean S. Cunningham, późniejszy reżyser Piątku trzynastego, rozpoczęli pracę nad Ostatnim domem po lewej. Craven niemal jeden do jednego przeniósł scenariusz Źródła, jedynie zmieniając miejsce akcji i uwspółcześniając historię. Akcja nie rozgrywa się już w średniowiecznej Skandynawii, a w amerykańskim mieście i na jego przedmieściach.
I will, Daddy.
Hey, no bra?
Of course not. Nobody wears those anymore.
W filmie poznajemy Mary Collingwood, zwykłą nastoletnią dziewczynę pochodzącą z typowego domu klasy średniej usytuowanego na przedmieściach. Mary w wigilię siedemnastych urodzin postanawia wybrać się ze swoją koleżanką Phyllis Stone na koncert rockowy do miasta. Rodzice nie są tym faktem zachwyceni. Phyllis bowiem pochodzi z gorszej dzielnicy, w której na domiar złego ma się odbyć koncert. Ostatecznie pozwalają jednak córce na podróż. Nie wiedzą jeszcze, że widzą ją po raz ostatni. Uwaga, następne fragmenty zawierają pewne spoilery, więc jeśli filmu jeszcze nie widzieliście, przewincie filmik do tego momentu.
W radio bowiem słyszymy komunikat o dwóch groźnych przestępcach, którzy zbiegli z więzienia: Krugu Stillo i Fredzie Łasicy Podowskim. Zbiegowie ukrywają się w mieście w melinie razem z dziewczyną Kruga Sadie oraz jego uzależnionym od narkotyków synem Juniorem. To właśnie od Juniora dziewczyny chcą kupić narkotyki i tym samym trafiają w samą paszczę lwa. Obie dziewczyny zostają przez bandytów wywiezione w ustronne miejsce w lesie. Tam przestępcy je brutalnie gwałcą i ostatecznie zabijają. Następnie Krug i jego banda przypadkowo trafiają do domu państwa Collingwood. Gdy rodzice zamordowanej Mary orientują się, co się stało z ich córką, przygotowują dla zbirów krwawą zemstę. Wes Craven wziął klasyczną historię przedstawioną przez Bergmana i przemielił ją przez eksploatacyjny młynek, tworząc horror z krwi i kości. Największy szok budzi scena znęcania się nad dwiema nastolatkami oraz gwałtu na nich. Wywiezione przez degeneratów do lasu są poddawane terrorowi psychicznemu i fizycznemu. Przestępcy zmuszają nawet Phyllis do oddania moczu w spodnie. Następnie przestępcy rozbierają obie dziewczyny, a Krug na klatce piersiowej jednej z nich nożem wycina swoje imię. Między innymi przez tą scenę filmu zakazano w Wielkiej Brytanii. Sadyści są całkowicie odczłowieczeni. Gdy torturują i zabijają dziewczyny, beznamiętnie patrzą na ich zgon. Przyglądają się ich agonii bez najmniejszego poczucia wyrzutów sumienia czy skruchy. Ich śmierć spływa po nich jak po kaczce. Dla nich mordowane dziewczyny są mniej warte niż bydło w rzeźni. Na tak sugestywnie zarejestrowane sceny okrucieństwa składa się obraz filmowany kamerą Super szesnaście. Kamera jest rozedrgana, trzymana przez operatora w ręku. Obraz jest niemal dokumentalnej jakości, ziarnisty, czasem traci ostrość, niczym w nagraniach reporterskich dokumentalizujących wojnę w Wietnamie. Sprawia to niezwykle realistyczne wrażenie.
Sock it to her, baby. Here. I said, hit her.
Tym bardziej, że aktorstwo, mimo iż większość obsady było totalnymi amatorami, stoi na zaskakująco wysokim poziomie. Sandra Peabody w roli Mary i Lucy Grantham jako Phyllis mistrzowsko zagrały dziewczyny terroryzowane przez psychopatów. Na ich twarzach maluje się niepokój, przerażenie, a w końcu zwątpienie i pogodzenie się z własnym losem. Prym wiodą tutaj jednak antagoniści. W Kruga wcielił się David Hess, muzyk i kompozytor, dla którego występ w Ostatnim domu po lewej był aktorskim debiutem.
Hess idealnie nadaje się do ról zdegenerowanych złoczyńców. Jest dobrze zbudowanym brunetem o kręconych włosach i twarzy przywodzącej na myśl rzymskie posągi. Krug w jego wykonaniu to pozbawiony wyższych uczuć zbir, który dla chwili zabawy jest w stanie okaleczyć i zamordować nastolatkę. Co ciekawe, David Hess po swoim debiucie w Ostatnim domu po lewej jeszcze dwukrotnie powtórzył rolę zdegenerowanego przestępcy. Miało to miejsce w filmie Autostop Rosso Sangue Mario Bavy z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, w którym to Hess terroryzował parę podróżującą samochodem, oraz w Domu na skraju parku z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w reżyserii Ruggero Deodato, w którym terroryzował ludzi przebywających na imprezie w domu.
Chicken breast. Phyllis!
Natomiast Fred Łasica Podowski to przyboczny Kruga, okropny typ, którego bawi zadawanie bólu. W jednej chwili z żartownisia potrafi zmienić się w sadystę o kamiennej twarzy. Jego ulubionym narzędziem jest nóż sprężynowy. Łasicę zagrał Fred J. Lincoln, aktor porno, którego Wes Craven poznał na planie jakiegoś ślizgacza. Sadie, w tej roli Jeremy Rain, to dziewczyna Kruga. Z jednej strony jej postać wyraża ducha rodzącego się w Stanach Zjednoczonych w latach siedemdziesiątych feminizmu. Jest silna, niezależna i jak sama mówi, nie jest niczyją kobietą, sama jest swoją kobietą. Ale prócz tego to również psychopatka, której los dręczonych kobiet jest obojętny. Sadie bez żadnych skrupułów pomaga Krugowi i Łasicy i nieźle się przy tym bawi. Juniora, syna Kruga, grał Mark Scheffler, który w tamtym czasie był komikiem i stand-uperem. Jego sceniczne umiejętności pozwoliły mu się idealnie wcielić w lekko upośledzonego nastoletniego narkomana. Junior wie, że to, co robi ojciec, jest złe, ale jest mu ślepo posłuszny. Mimo że to on zwabił dziewczynę do meliny Kruga, w pewnym momencie zaczyna im nawet współczuć. Próbuje nawet powstrzymać spiralę przemocy, ale jako najsłabszy w stadzie ma najmniej do powiedzenia. Warto w tym momencie wspomnieć jeszcze o wątku policyjnym. Rodzice Mary zgłaszają zaginięcie córki miejscowemu szeryfowi. Wątek ten ukazuje nieudolność policji. Szeryf wraz ze swym zastępcą ignorują rozkraczony samochód przestępców przy posiadłości Collingwoodów, a być może gdyby zwrócili na niego uwagę, w ogóle udałoby się uniknąć całej tej tragedii. Gdy w końcu orientują się w sytuacji i postanawiają wrócić na miejsce zbrodni, okazuje się, że zabrakło im benzyny.
Idąc na piechotę, próbują złapać okazję, ale jedyna osoba, która się zatrzymuje, to staruszka przewożąca kury w klatkach. Ostatecznie kobieta ich nie podwozi, bo przewożony drób jest dla niej ważniejszy. Co ciekawe, zastępcę szeryfa gra tutaj Martin Kove, późniejsza gwiazda znana z takich filmów jak Wyścig Śmierci dwa tysiące Rogera Cormana, Karate Kid czy Rambo dwa. Film traci trochę na wiarygodności w trzecim akcie, gdy rodzice Mary postanawiają przygotować krwawą zemstę. Podczas gdy pani Collingwood uwodzi łasicę, pan Collingwood zastawia pułapki w domu niczym z Kevina samego w domu. Końcówka zaś trąci już typowo eksploatacyjnym kinem, które ma przede wszystkim szokować. I tak pani Collingwood odgryza łasicy przyrodzenie, a ojciec w krwawy sposób rozprawia się z Krugiem przy pomocy piły mechanicznej znalezionej w piwnicy. I to na dwa lata przed teksańską masakrą Tobiego Hoppera. Film ówczesnych widzów szokował dlatego, że w dotychczasowych filmach mordowana osoba po prostu umierała w zbyt teatralnych konwulsjach. Tutaj dźgnięta nożem dziewczyna próbuje odpełznąć, uratować swoje życie. Sprawcami zła nie są tutaj potwory rodem z gotyckich horrorów czy obcy z przestrzeni kosmicznej. Tutaj śmierć ma oblicze zwykłego człowieka, którego można minąć na ulicy. Craven i Cunningham stworzyli nowy gatunek w kinie grozy. Horror naturalistyczny. Nihilistyczny obraz, w którym w życie zwykłych obywateli wkrada się zło niczym z sennego koszmaru, ale ciągle noszące ludzkie oblicze. Za tym nurtem podążyli inni twórcy horrorów, jak George Romero, tworząc swoją Noc żywych trupów, czy Tobe Hooper, kręcąc teksańską masakrę piłą mechaniczną. Ale Ostatni dom po lewej to nie tylko pionier w dziedzinie horroru naturalistycznego. Powstał nowy podgatunek kina grozy, Rape and Revenge, czyli film gwałtu i zemsty. Fabuła w tych produkcjach była bliźniaczo podobna. Najczęściej młoda kobieta była gwałcona, a po dojściu do siebie krwawo mściła się na swym oprawcy. Jeśli kobieta nie przeżyła, zemsty dokonywali jej bliscy. Do najbardziej udanych produkcji spod znaku Rape and Revenge należą thriller A Cruel Picture z pamiętną rolą Krystyny Lindberg w roli ofiary i jednocześnie mściciela, Pociąg tortur, w którym kaźń kobiety rozgrywa się w całości w przedziale pędzącego pociągu, czy Pluję na twój grób z nieznośnie długą sceną gwałtu.
Jeszcze trzy słowa o muzyce. Jej współautorem był sam David Hess, czyli aktor odgrywający rolę Kruga. Hess, zanim zajął się aktorstwem, był już znanym muzykiem i kompozytorem. To on w sześćdziesiątym pierwszym roku skomponował i wykonał rock'n'rollowy utwór Speedy Gonzales, który rok później został spopularyzowany przez muzyka Pat Boone'a.
Chili pepper.
Hess pisał utwory także dla samego Elvisa Presleya. Na soundtrack Ostatniego domu po lewej składają się utwory folk-rockowe i bluegrassowe. Craven zrezygnował z klasycznej ścieżki dźwiękowej popularnej w horrorach tamtego okresu, żeby wzbudzić w widzach dysonans. Gdy oglądamy znęcanie się nad dziewczynami, przygrywa nam rzewny utwór na pianinie, a głos samego Hessa śpiewa Now You're All Alone. Wes Craven i Sean S. Cunningham zdawali sobie sprawę, jak mocny i obrazoburczy film nakręcili. Postanowili więc go nieco złagodzić i wpletli do fabuły wątki komediowe, czyli wspomniane wcześniej sceny z szeryfem. Niestety nie przyniosło to rezultatu i film i tak został wpisany na listę Video Nasties, a tym samym zakazany na terenie Wielkiej Brytanii. Ostatni dom po lewej to film ponadczasowy. Mimo znikomego budżetu, świetnie wykonany i wciąż szokujący. Ode mnie dostaje dziesięć na dziesięć. A na koniec trzy słowa o remake'u z dwa tysiące dziewiątego roku. Gówno. A tak na poważnie. Remake pozbawiony jest wszystkich elementów, które czyniły z filmu Cravena tak dobry i szokujący obraz. Przede wszystkim obsada jest całkowicie bezpłciowa. Po bandzie Kruga nie widać, jakimi są zwyrodnialcami. W oryginale to byli odpychający dewianci i degeneraci, do których czuliśmy wstręt. W remake'u to wymuskani, wysportowani i przystojni ludzie w kwiecie wieku. W oryginale gwałt i morderstwa były dokonane bez żadnego powodu, dlatego ich bezsensowność szokowała. W remake'u zabicie nastolatek było spowodowane chęcią uciszenia świadków czy zemstą za spowodowany wypadek. Mimo że scena gwałtu w wersji z dwa tysiące dziewiątego roku była mocna, brak w niej tej naturalistycznej oprawy wizualnej, która sprawiła, że na wersji Cravena przechodziły nas ciarki. No i brak tu gorzkiego wydźwięku pierwotnej wersji, że pomimo krwawej zemsty nic nie wróci życia zabitej córce Collingwoodów. No i kurwa, ta mikrofalówka z końcówki.
Jeśli musicie już oglądać remake, polecam wam wersję z dwa tysiące piątego roku pod tytułem Chaos. Jest dużo bardziej brutalna i brudna niż wersja z dwa tysiące dziewiątego roku. Jeżeli lubicie tego typu brutalne i szokujące filmy, zachęcam was do rzucenia okiem na Ładunek dwieście, w którym młoda dziewczyna zostaje porwana, gwałcona i poddana terrorowi psychicznemu i fizycznemu. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o Ostatnim domu po lewej, czy wolicie wersję z siedemdziesiątego drugiego roku, czy jej remake z dwa tysiące dziewiątego roku, a my widzimy się następnym razem.